Od 1 listopada przedsiębiorcy mogą ubiegać się o wakacje składkowe. Jest to zwolnienie z opłacania składek na ubezpieczenie społeczne.
Od listopada mikroprzedsiębiorcy wpisani do Centralnej Ewidencji Informacji Działalności Gospodarczej oraz komornicy sądowi będą mogli składać wnioski o zwolnienie z opłacania składek na własne ubezpieczenia społeczne w jednym wybranym przez siebie miesiącu w każdym roku kalendarzowym. Zwolnienie nie obejmuje składki na ubezpieczenie zdrowotne ani składek, które przedsiębiorca opłaca za inne osoby, czyli na przykład pracowników.
Wniosek należy złożyć w miesiącu poprzedzającym miesiąc, który ma być objęty zwolnieniem.
Mamy określony system, mamy określone zespoły pracownicze, także jesteśmy przygotowani na to, że nasi płatnicy nas zaskoczą. Aczkolwiek musimy też wziąć pod uwagę, że to jest miesiąc listopad. W miesiącu grudniu nasi płatnicy będą mogli złożyć o kolejny wniosek na kolejny miesiąc w następnym roku. Czyli jeśli będzie te wakacje składkowe dotyczyć miesiąca grudnia 2024, to w grudniu będą już dotyczyć stycznia 2025 roku. Czyli teoretycznie w tych ostatnich dwóch miesiącach tego roku będziemy mieli jako Zakład Ubezpieczeń Społecznych bardzo, bardzo dużo pracy.
ZUS szacuje, że z tej formy wsparcia skorzysta około 2 milionów przedsiębiorców w całym kraju.